Witam Cię, Grzegorzu.
Cześć.
W naszym studiu Bezpartyjnych dzisiaj porozmawiamy o temacie stricte właściwie warszawskim. Kilka dni temu na Twitterze widziałem wizualizację nowych obiektów na Skrze, którą prezydent Trzaskowski w ramach konkursu ogłosił jako wynik. E, rewitalizacja stadionu przede wszystkim, no i hala sportowa. Wiem, że w temacie hali w ogóle dla Warszawy Ty dosyć często się angażowałeś w ten temat. Powiedz, jak Ty to widzisz jako przedstawiciel warszawskiego środowiska, temat tej hali?
Jestem przede wszystkim burmistrzem też na Ochocie, co stanowi, że, że, że to jest główny temat w naszej dzielnicy, ale również jeden z głównych tematów, jeśli chodzi o Warszawę. E, wspólnie żeśmy kilka lat temu zabiegali, nawet taką kampanię medialną zrobiliśmy, bo Warszawa potrzebuje dużej hali sportowej. Tak naprawdę,
No to jest chyba w ogóle jedno z nielicznych miast europejskich, stolic, jeśli nie jedyna, która nie ma takiej prawdziwej hali pełnowymiarowej, dużej, która pomieści kilkadziesiąt tysięcy widzów.
a z drugiej strony mamy niezłe wyniki w grach zespołowych.
No właśnie, to jest paradoks.
E, jesteśmy po kilku imprezach światowych czy europejskich. No jak pamiętasz i pamiętacie Państwo, tych meczów w Warszawie nie było. Nie dlatego, że, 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 że jesteśmy za małym miastem prowincjonalnym, tylko dlatego, że nie mamy po prostu hali. Ktoś ostatnio mi z jednego związku mówił, że w ogóle przewrócił się projekt kolejnej dużej imprezy światowej, ponieważ tam są takie sugestie, że jeśli w danym kraju robi się jakąś imprezę, to ta impreza musi dotyczyć stolicy państwa i tego nie ma.
Bo nie ma gdzie. No, trudno organizować finał dużej imprezy prestiżowej w innym mieście niż stolica.
Dokładnie tak. W związku z tym ta hala jest potrzebna. No i czekamy już około dwunastu lat, pamiętam zapowiedzi. Jeszcze poprzedniego rządu, ten rząd też to jakoś tam, zwłaszcza przed wyborami, lansował, że, że jest miejsce, prawda, to są Błonia przy y, Narodowym i
No właśnie, bo pamiętam, to ja pamiętam, jak budowano Stadion Narodowy, że zapowiadano, że obok będzie od razu wielka, duża hala, stadion był potrzebny natychmiast w zasadzie, bo były mistrzostwa, no ale niestety, hala jakoś się nie doczekała realizacji.
no właśnie, to po pierwsze, a po drugie nawet są wizualizacje, piękne obrazki, one się pojawiają przy kolejnych wyborach, natomiast Warszawa takiej hali nie ma. Mówimy o hali około piętnastu do dwudziestu tysięcy widzów, to gwarantuje imprezy na najwyższym światowym poziomie.
No, troszkę większa od Spodka. Spodek ma bodajże tam dwanaście i pół tysiąca chyba, tak.
dwanaście, dwanaście, tak, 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 tak. No Kielce tam chyba mają około piętnastu, w Gdyni gdzieś. No jest kilka hal o piętnastu tysiącach, natomiast nie więcej. Tu było zapowiadane osiemnaście dwadzieścia. To jest taki szerszy kontekst tego wszystkiego. Natomiast nikt nie mówi Zacznijmy od tego, że kompleks Skry jest historyczny. To jest właściwie historia całej lekkoatletyki. Oprócz stadionu dziesięciolecia, którego już nie ma, no to Skra to jest, są, to jest stadion, to są rekordy świata. Sam pamiętam Wszoła ze Stonsem, jak skakał jeszcze po, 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 po Montrealu i tak dalej, i tak dalej. Również na Skrze byłem chyba na pierwszym koncercie Boney M i to było wielkie wydarzenie i to był również obiekt, który służył do koncertowania.
O, to dawno czasu. Niestety od dawna jest już totalnym ruiną.
No tam już y, można obejrzeć w internecie również y, drzewa na trybunach rosną i to takie już całkiem, mam wrażenie, że jak ten stadion będzie modernizowany, to na te drzewa trzeba będzie mieć y, właśnie z Ochoty pozwolenia na wycinkę, bo to już są naprawdę poważne drzewa. I co?
No właśnie, bo tam był też problem.
I, i Skra wraca, tak?
Problem był z własnością gruntów. Wiem, że to długo trwało, zanim udało się tę sytuację wyczyścić, ale w tej chwili w zasadzie już nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tutaj podjąć działania.
Już od kilku lat nie, może nie od kilku, ale dwóch, trzech lat nic nie stoi na przeszkodzie. Użytkownikiem wieczystym była Skra, a potem nie przedłużono tej dzierżawy wieczystej. Ja uważam, że w ogóle szkoda, bo tu elementem Skry jest również to, że same budynki, obiekty nie dadzą ducha sportu. Skra jako taka mogła dać ten wkład, bym powiedział, personalny do tego projektu, bo zanim ten stadion wybudujemy, czy prezydent go wybuduje, to, to, to już te, ci ludzie już się gdzieś rozpieszą. Ja przypomnę, że Skra nawet jeszcze przy samym końcu likwidacji była obok Zawiszy Bydgoszcz najprężniejszym ośrodkiem lekkoatletycznym w Polsce. To nie jest tylko rekordziści świata, pani Włodarczyk i tak dalej, tylko to była naprawdę dość, dość, do, do, dość, dość ten...
No tam cały kompleks, bo tam i przychodnia sportowa jest taka dla ludzi, także tak, tak.
No przychodnia została, jest, jest znaną przychodnią. No ale wróćmy do tego projektu. Nikt na razie, powtarzam, na razie, nie kwestionuje tego, że będzie tam stadion lekkoatletyczny. Wrócę do tego słowa na razie, bo ja jak mam i obserwuję pewne protesty wokół hali, to mam jakieś takie nieśmiałe wrażenie, że tam w ogóle chodzi o to, tym ludziom, żeby posadzić trawkę, drzewka, stawiki, różne rzeczy i tak naprawdę w ogóle jest moim zdaniem dzisiaj gdzieś tam z tyłu podważony w ogóle taka koncepcja, żeby tam był teren sportowy. No ale mamy.
Dlatego, że są ludzie rzeczywiście w mieście, którzy tak jakby trochę chcieli, żeby tutaj zrobić im wiejskie krajobrazy. Zieleń, łany zbóż, nie do końca jakaś infrastruktura taka, która będzie służyła ogółowi mieszkańców.
I one są, Akurat w tamtym rejonie. Pole Mokotowskie jest największym kompleksem zielonym i bardzo często w różnych miejscach na świecie te kompleksy duże zielone łączy się właśnie z terenami sportowymi, również do wyczynu sportowego, bo zarówno stadion, jak i hala w swoim zamierzeniu nie, jakby główną funkcją nie będzie, nie wiem, nauka W F u, tak, na tych obiektach, tylko jednak to są obiekty treningowe i, i zabawowe.
Treningi.
Także mamy, mamy, mamy stadion i to na razie chyba nie jest kwestionowane. Ja powiem, że nam osobiście się hala podoba, z pewnymi zastrzeżeniami, o których zaraz powiem.
Mówisz nam, mając na myśli samorząd y, dzielnicy.
Tak, samorząd dzielnicy. Natomiast jest kwestia, na przykład ja ubolewam, że w tej koncepcji nie ma basenów odkrytych, z których Skra przez lata też słynęła, a za to jest boisko do rugby. Ja nie sądzę, żeby boisko akurat do rugby w centrum miasta to było dobre rozwiązanie. Ja rozumiem, że projektanci czy też inwestorzy chcą nawiązać do tego, że Skra jej jak gdyby takim drugim specjalnością ostatnio to było rugby, bo rugby było na poziomie najwyższej ligi. Natomiast czy to jest powód, żeby akurat było boisko do rugby? No, mamy tu wątpliwości.
Zresztą z tego, co koja- kojarzę, te mecze były na Polonii też rozgrywane, jeśli chodzi o rugby w Warszawie czasami.
Tak, jest kilka tych, natomiast ja mówię o Skrze jako o klubie, tak? Skra jeszcze niedawno i do tej pory jest w czołówce, jeśli chodzi o rugby, ale powtarzam, to nie jest powód, żeby w sumie niszowy w Polsce sport miał możliwości uprawiania go w centrum Warszawy. Ja bym tu postawił na baseny, które, które są, że tak powiem, taką, takim kultowym miejscem przez dziesiątki lat na Skrze czy na Ochocie. No ale to są nasze uwagi. Drugie, druga uwaga, która jest, co podnoszą również ci, którzy protestują przeciwko hali, to ja uważam, że nieszczęściem byłoby, bo twardych dowodów na to nie ma, żeby ta hala była pod zarządem Legii. Znasz mnie, Rafale, trochę, to mnie dużo kosztuje, żeby powiedzieć, że Legii się coś nie, nie należy.
Jako kibica.
czterdzieści dziewięć, przepraszam, pięćdziesiąty sezon na Legii. Co prawda w piłkę, jestem legionistą, ale to nie powód, żeby nie spojrzeć na ten problem szerzej. My mamy kilka klubów, które w grach zespołowych e, grają w najwyższej e, lidze rozgrywek, chociażby w koszykówkę, gdzie w tym roku Dziki Warszawa weszły do Ekstraklasy i to jest warszawski klub, śmiem twierdzić nawet ochocki, bo cała, e, cała, cała Akademia Dzików e, to jest Ochota. Zresztą Dziki Ochota to jest nic innego jak przekształcony zespół M K S Ochota, który kiedyś grał tam po drugich ligach. I to by było nieszczęście, Protestujący sugerują, że to jest budowa na rzecz Legii. Ja wierzę i mam nadzieję i będę pierwszy protestował, jeśli ta hala zostanie przejęta przez jakikolwiek klub. Czy to by były Dziki?
Czyli to byłby taki kasus trochę stadionu Legii wcześniej, bo tam też miasto angażowało środki i też yy, wzbudzało to dużo kontrowersji.
Prawda? W momencie, kiedy, no też jest mi to ciężko powiedzieć, ale w momencie, kiedy Polonia pięła się, tak? No i no, ja jestem za rywalizacją na boisku, a nie na, a nie pompowaniu jednej drużyny przeciwko drugiej.
I pytanie, czemu jeden klub jest zawsze w... No właśnie.
No i tu mamy podobną sytuację. Jeśli Legia dostanie taką halę tylko po to, żeby grać w koszykówkę, no to na przykład takie Dziki, które są od kilku lat profesjonalnym projektem, no dostają po prostu z definicji z tyłu. I to jest tyle. Protestujący, którzy szermują podpisami siedmiu tysięcy osób, uważają, że mówią w imieniu mieszkańców zarówno Ochoty, jak i Warszawy. Była kwestia konsultacji w tej sprawie. My nawet na Radzie odrzuciliśmy ten pomysł, mimo to, że jest to Rada Dzielnicy i tak dalej, mając wrażenie, że to jest sztuczne przedłużanie czegoś, co jest oczywiste, tak?
I na co tyle lat y, wszyscy czekamy.
Bo yy, tak, jeśli byśmy robili te konsultacje, to zwolennicy, yy, kibice, pasjonaci sportu zawodowego, bo to nie jest rekreacyjny, nakryliby te kilka tysięcy ludzi, które mam wrażenie, że nie tylko z Warszawy podpisywali ludzie, nakryliby naprawdę tych protestujących czapkami.
Tak naprawdę.
Nawet byśmy nie musieli chyba wzywać za bardzo posiłków spoza dzielnicy.
No zresztą i okoliczni mieszkańcy. No ja nie znam przykładów, żeby ludzie protestowali przeciwko obiektom sportowym jakimkolwiek i w ogóle rewitalizacji obiektu, bo przecież tam w tej chwili jest y, po prostu ruina.
Tak, zwłaszcza, że bardzo często ja mam przecież wielu przyjaciół w tamtym rejonie, dzwonili mi do mnie i protestujący czy organizatorzy tego protestu wprowadzają w błąd ludzi, twierdząc, że ta hala będzie głośna i będzie zakłócać ciszę nocną.
Nikomu to nie służy.
No, ja naprawdę, bardzo często to są ludzie, którzy nigdy nie byli na jakichś imprezach sportowych. No, ja zapraszam pod spodek w Katowicach. Trwa, nie wiem, jakiś mecz nawet na szczeblu Mistrzostw Europy i tam trzeba się mocno wsłuchać, czy tam się w ogóle w tym spodku coś dzieje, tak?
Pewnie głośniejszy jest koncert na otwartej przestrzeni typu wyścigi na Służewcu, gdzie to się rzeczywiście niesie i czasami na Ursynowie nawet słychać, niż hala, która jest obiektem zamkniętym.
Tak. Tak, no poza tym nie ma co ukrywać, jeśli powstanie stadion Skry, nie wiem, będziemy mieli znowu jakiś memoriał Kusocińskiego czy, czy tego typu imprezy, kiedy, które kiedyś na Skrze były, no to nie ukrywajmy, będzie głośno. Będzie głośno na poziomie meczu Legii na Łazienkowskiej, tak? I tego się jak gdyby nie kwestionuje. Natomiast kwestionuje się to, że przy hali, która jest wyciszona, zresztą zgodnie z wymogami planu, ona będzie trochę zagłębiona, bo inaczej tam się ta powierzchnia biologicznie czynna nie będzie zgadzać. No to, no, to są jakieś argumenty śmieszne, straszy się ludzi, podczas gdy właśnie taka hala na sześć tysięcy mieszkańców, widzów, to jest właśnie taka hala, którą też Warszawa potrzebuje. Bo trudno oczekiwać, żeby nawet Legia zapełniła halę dwudziestotysięczną. No to, to w Polsce jeszcze oprócz Kielc to chyba nie ma takich, takich możliwości.
No tak, na zwykłym meczu ligowym. Chyba żebyśmy mieli mistrzostwa Świata na przykład w siatkówce.
Ja, nie, nie, to na pewno, natomiast mówimy o takich ligach, tak?
A mówimy o meczu ligowym, tak.
Sam pewnie chodziłeś na Politechnikę, na siatkówkę w dobrych czasach zapełniał się Torwar, jeszcze trochę brakowało miejsc. W momencie, kiedy mamy dobrą drużynę typu Legia w koszykówkę, czy słyszałem, że w ogóle Warszawianka w ręczną się odradza, czy, czy, czy nawet Dziki, czy jakieś inne, no to to jest poziom dwóch, trzech tysięcy ludzi. No i taka hala jest potrzebna, takiej nie ma właściwie.
Nie ma.
Torwar nie wiem ile ma, ale tak gdzieś do, do, już do koszykówki i do ręcznej to na pewno nie ma.
No kilka tysięcy chyba, ale tam ogólnie jest ciasno, bo to jest stara konstrukcja.
Przy siatkówce może mieć dwa i pół.
Tam ja różne imprezy tam odbywałem łącznie z targami, to jest dramat, bo tam jest rzeczywiście dosyć ciasno i tak dalej, to jest...
No już pomijając różne rzeczy, tak? No w związku z tym ta hala jest potrzebna. I teraz mnie osobiście boli, bo od wczoraj jest kolejna dyskusja, bo tu pan wojewoda wszedł w tą całą sprawę. Cenię pana wojewody, już miałem przyjemność chyba z dwa razy z nim dość długo rozmawiać. Jest to osoba dynamiczna. Prawdę mówiąc, cofam się pamięcią ileś lat i, i niezależnie od wszystkiego ten człowiek robi wrażenie i jest, bym powiedział, takim człowiekiem, który chce być takim prawdziwym gospodarzem na Mazowszu, tym samym w Warszawie. Ja muszę powiedzieć, że to, że jest kampania i człowiek jest jakiś taki łasny na te siedem tysięcy podpisów, to nie jest powód, żeby stawać i mówić, że pan prezydent Trzaskowski zapomniał o jakichś konsultacjach i tak dalej, to trzeba przekonsultować.
Czyli tak naprawdę wojewoda w tej chwili blokuje inwestycje, tak?
Nie, wojewoda nic nie może zablokować, bo to nie jest jakaś uchwała Rady Miasta czy, czy, czy zarządzenie prezydenta. W związku z tym pan wojewoda ma nadzór tylko nad tym. On nie, ten nadzór wojewody nad samorządem nie polega na tym, że wojewoda staje i mówi, że nie, nie, to nie budujcie tego, spytajcie mieszkańców. To jest raczej akt polityczny. Ja bym to, prawdę mówiąc, potraktował jako niezbyt udany start kampanii pana wojewody Tobiasza Bocheńskiego na prezydenta Warszawy.
Czyli jakby sugerujesz, że obecny wojewoda będzie startował na prezydenta miasta.
Ja nie sugeruję, ja jeśli z tego, co mnie, że tak powiem, wiedza, wiedza, nie przeświadczenie nie myli, pan wojewoda jest w rankingu PiSu dzisiaj na pierwszym miejscu. W związku z tym, jeśli byśmy...
Ja słyszałem jakby inne nazwiska w tym kontekście, ale to jest ciekawe.
No to, no to, no to możesz potraktować to jako newsa twojego programu.
No właśnie. Mhm. Okej, okej.
Ja dzisiaj tak to widzę.
Mhm.
I to nie jest nic złego i uważam, że jest to niezły kandydat, umówmy się.
Mhm. No jasne, to jest...
Natomiast, natomiast jeśli to ma tak być, że, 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 że przyszły poważny kandydat na prezydenta gdzieś usłyszał, że gdzieś siedem tysięcy osób protestuje, mam wątpliwości, czy wszyscy są z Warszawy w ogóle, bo to, to przecież były, przecież to były podpisy na apce, jak wiesz, można różne rzeczy tam robić.
Protestuje. Przeciwko tak potrzebnej ludziom yy, inwestycji. Mhm. No oczywiście, tak, tak.
No to to jest zły start, aczkolwiek na tej samej oddam, oddam wojewodzie tu pokłon, na tej samej konferencji zakwestionował strefę czystego transportu i tempo trzydzieści. Jak wiesz, Bezpartyjni w Warszawie prowadzą zakrojoną na szeroką skalę kampanię na rzecz referendum. E, okazało się, że teraz chyba PiS też jest za tym referendum, ale to e, e, jasne, natomiast no, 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 no te, też próbuje nam się tutaj jakoś tak...
PiS w ogóle za referendami ostatnio jest coraz częściej. No dobra, ale wróćmy do wojewody, bo teraz sobie myślę tak, no wojewoda tutaj kwestionuje plany miasta, no ale przecież tak naprawdę wojewoda jest przedłużeniem jakby premiera, czyli rządów, jakby jeśli chodzi o, o teren. Dlaczego rząd w stolicy europejskiego państwa, czyli w Polsce, a wydaje się, że obecna władza bardzo dba o te tematy, nie realizuje tego w ramach własnej inwestycji, na przykład, tak jak powiedzieliśmy na początku, na błoniach Stadionu Narodowego i nie buduje dużej hali, takiej prawdziwej?
Rafał, ale czy ja wyglądam na premiera Morawieckiego?
Ja tylko pytam.
Nie, no ale ja, ja nim nie jestem. Nie jestem ministrem sportu, nie jestem premierem, nie jestem ministrem finansów. Mógłbym, postaram się być może, e, tak, wojewoda jest dobrym adresatem, bo jest przedstawicielem pana premiera w terenie czy też rządu.
Może panu wojewodzie trzeba zadać to pytanie.
Nie wiem. E, mogę tylko powiedzieć, że ta sprawa toczy się już ponad dziesięć lat. Tak? Ona jest taką, taką, może ona tak ma wyglądać, że tej hali nie ma i to jest taki plac kampanijny, tak?
No, może najwyższy czas coś z tym zrobić. Może to kampania, tak.
Wszyscy przyjeżdżają, mówią, no już teraz zbudujemy.
No właśnie. A imprezy uciekają i Warszawę omijają.
E, imprezy, pewnie wiele, wiele rzeczy.
Już mówiąc trochę rynku. Mówię o sportowych wydarzeniach dużej rangi.
To jest też kwestia wizerunkowa.
No właśnie. No cóż, zostawimy z tym pytaniem w takim razie pana wojewodę. My adresujemy to pytanie do pana wojewody i może czas najwyższy, żebyśmy tutaj wszyscy w Warszawie doczekali się prawdziwej hali. Tak bardzo nam wszystkim potrzebnej.
I zdobyli na niej mistrzostw, kolejne mistrzostwo świata w siatkówkę.
Na przykład. Do zobaczenia w następnej części naszego bezpartyjnego studia. Cześć.
Cześć.